Mit dietetyczny numer jeden. Jaja podnoszą poziom złego cholesterolu. Jaja są jednym z najbogatszych źródeł cholesterolu w żywności. Jednak ich spożywanie nie podnosi poziomu cholesterolu L D L, bardziej znanego jako zły cholesterol. Udowodniły to liczne badania, w których dodatkowo podkreślano zwiększenie ilości cholesterolu H D L, czyli tego zdrowego cholesterolu. Oczywiście w badaniach wykorzystywano jaja gotowane, a nie smażone na przykład z boczkiem. Jedzenie smażonych potraw zwiększa możliwość uszkodzenia cholesterolu w organizmie z powodu powstawania wolnych rodników w smażonym pokarmie. Uszkodzony poprzez reaktywne formy tlenu cholesterol inicjuje zmiany miażdżycowe. Dlatego należy unikać smażenia na rzecz gotowania, duszenia i pieczenia. Jak widać, mitem dietetycznym jest to, że jaja podnoszą zły cholesterol. Lajkujcie, komentujcie i obserwujcie. Jeżeli macie pomysły na inne filmiki, napiszcie o tym w komentarzach.